Odcinku na moim kanale, ja jestem Kombat, a dzisiaj będziemy grali sobie w FIFA Mobile. To będzie to chyba drugi odcinek. Yy, z... I w dzisiejszym odcinku będę chciał trochę sprogresować. To wygląda mój skład, trochę średnio, ale to nieważne. Tylko czy ja mam jakiegoś lepszego zawodnika? No on jest lepszy. No, staty ma gorsze, oczywiście, że tak. Ale... No, w sumie mają podobne, ale dobra. Mm, nie wiem, czego brać. Może go lepiej tutaj położę, nie? Bo jednak... Kurde, co jest? No Jezu. Pyk. Dobra. Na zmianę po prostu będzie iść, iść i tyle. Eee, ulepszyłem tam sobie Zidane Zidane. O Jezu. Mm, o Jezu. Ulepszyłem sobie Zidane, Zidana. Bo jest w sumie dobry, więc sobie go ulepszyłem. Zebrałem trochę tu jeszcze sobie e, tych, mm, tych, tych, tych e, diamencików, więc pod koniec odcinka możemy sobie zrobić jakiś malutki opening. Taki malutki, bo kilka będzie skrzynek. E, nie wiem, czy z tego, czy tutaj z czegoś takiego. Mm. Tutaj coś jest jakieś tego? Nie, nie ma tu nic takiego ciekawego. Ale i tak opening zrobimy. Gems. Co to za gemsy są tu? Aha, to za obejrzenie reklamy. Tą reklamy nie chcę oglądać. No i idziemy, bo jakiś nowy jest win Winter e, Wildcard, coś takiego. I nie wiem, czy ja to grałem? Chyba grałem coś takiego. Kiedyś, nie, nie pamiętam, czy to było na odcinku. I to jest takie coś nowego. Nie wiem, co to jest. Kontynuuję. Nie mam tutaj, nie mam w ogóle kart. Tych, nie mam, nie mam tych, tych, tych czegoś, nie mam. Prezencik jest jakiś, free prezencik. To odbierzemy. Nie wiem, czemu to są święta, ale okej. Dobra. Mm. Jakieś są jakieś karty. Galery. Aha, to jest galeria po prostu. Dobra, to zobaczymy, czy mogę sobie już odebrać to. Jakby od, odebrać. Nie, nie mogę. Nie rozumiem tego. A, bo ja muszę dobra, więcej. Już rozumiem. No i gramy. Musimy zrobić nasz cały pasek, po prostu może coś tu będzie ciekawego. Dostaniemy. Jeszcze dostaniemy te kurna kulki, co możemy rzucać.
Tylko nie wiem, po co to jest w ogóle, nie? Dobra, biegniemy. Boom. O kurde. Biegnij, biegnij. Prosto w sumie jest. Prosto to było. Kontynuuj, sukces. Myślałem sobie, że to będzie cięższe trochę do zdania, ale okej. Okej. Teraz tutaj kolejne jest jakieś.
Made of red raspberry jelly and all American pie. Brand new day, got a brand new grin. Got a colony of ants underneath my skin. My bones decay, now I'm gelatin. I swear I'm better, I swear I'm better, Miss Parasite possessed.
Aha, takie coś, takie buty. Ładnie się piłka schowała. Nie trafię, kurde, źle z piłką ten. Muszę tym palcem. No i dobrze, teraz ładnie siadło. Wziąłem lepszego palca i od razu siadło lepiej. W ogóle miałem, nagrałem filmik z... Co jest? Coś mi tutaj pękło, widzowie, ja pierdzielę, się wystraszyłem, nie? Eee, w ogóle mi coś pękło i mi się tak wystraszyłem, mówię, co jest, kurde, nie? W ogóle widzę tego, bo nie skończyłem. Eee, zrobiłem e, odcinek tylko Fortnite, e, który nie miał dźwięku, niestety. Więc musiałem go cały usunąć niestety i trochę przykro jest mi, bo trochę się starałem nad nim. A będziecie mieli e, dwa odcinki, chociaż nie będzie jednego. W sumie e, nie, nie, nie było nic tego, nic tam ciekawego nie było w sumie, bo tam robiliśmy tylko chyba farmę, coś takiego. Więc nic tak e, dużo nie straciliście. Widzowie. Najważniejsze, przetrwały te odcinki, które są po prostu ciekawsze, nie? To jest najważniejsze. W, w F C Barcelona. W ogóle u mnie jest teraz chyba trzynastego stycznia, coś takiego, nie? A no dalej jest Winter, kurno tego. No, Winter był dawno, dawno. No to zarobiście, dobra. Lecimy, biegniemy z tą piłeczką. Dobra, to, to są prości ludzie, nie? Są prości ludzie, będzie. Pyk, podanie i Gomez strzela. No akurat to jest proste. Możemy sobie nawet zmienić na attacking.
Griezmann. Zidane, Zidane. Okej. Biegnie z piłeczką. I o Jezu, zabrałem mi piłkę. Nie trafił. Zidane, Zidane ma yy, tego, Zeza. Tak, tak było. Dobra, biegniemy z tą piłką. No co ty robisz? Ja pierdzielę, została piłkę, to on gorzej gra od kurna normalnie jakichś buraczków. No i dobra. Jak spalone, jak się odbiło tego typa tam. No i spokój. Bum. Biegnie z tą piłką, wiem, że to masz teraz więcej niż pięćdziesiąt lat, ale nikogo nie obchodzi. Dobra. Boom! No i Schweiger strzelił. Nie wiem, jak się nazywa, jak się mówi jego imię. W ogóle nawet nie znam typa, więc zarobiście. Znaczy, to wiadomo, że nie wiem, dlaczego nie znam osobiście, ale nie znam, znaczy wiecie, o co chodzi. Nie znam go po prostu, nie? Nigdy nie widziałem go nigdzie. Zidane, Zidane. I gol Zidana, Zidana, Zidane. Zidane, Zidane, Zidane. Patrzcie, jak ładnie strzelił. Ale ładnie strzelił Zidane, Zidane. Dobra. Wpierdzielam się w niego. Ty kurwa, ty kurde gnoju. Dawaj to. O ja pierdzielę. Biegnij z tą piłką. O kurde. No i gol, łatwo, łatwo, łatwo. No biegnij pod tą piłkę, co ty się wywalasz przed bramką, człowieku, znaczy nie przed bramką, ale na środku boiska. Biegnij, boom, pak ładnie, drybluje i strzela i ładnie golek. No przecież to jest takie proste, widzowie. Jeśli wiecie, to możecie mi napisać, jak to zwiększyć poziom trudności, bo nie wiem akurat. Chyba że się nie da w tej fifie. Bo bardzo bym chciał sobie zwiększyć poziom trudności i grać tak po prostu. Wywalaj, no ja chcę, no i jeszcze tą kartkę dostałem, co to ma być? No biegnij, Zidane, Zidane, Zidane. Bum, tamburyn. No kurna, bo nam, jakie to jest łamagi, nie? Wywalaj z tą piłką. Dobra.
Ten wywali głów, znaczy ten złapie, dobra. I kulululululu, Dudek. Nie, to nie Dudek chyba już nie jest Dudek. Nie, to jest. Biegnij. Gomez, biegnij, bo ci piłkę zabiorą. Jezus, jakby ten, jakby on to skiepścił, to bym się wkurzył. Bo taka ładna akcja była, jeszcze kurna się cofnąć, cofnąć musiał. Tak, Zidane się wpierdzielił, gościa nie ma w ogóle podjazdu. Zidane, Zidane, Zidane. Patrzcie, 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 jaki dribbling pomiędzy obrońcami. O kurde, ale zadryblował i gol! Widzieliście to, jak zadryblował ten Zidane, Zidane, Zidane? Patrzcie, jak <laughs> zadryblował. Ja pierdzielę, jakie łamagi. osiem zero. No zarobiliście, nie? Lamar jakiś, nie, la, Lemar, Lam, chuj, ta, znaczy, yy, cholera wie, kto to jest. No. Czyli zrobiliśmy sukces Benger, o Jezu. Dobra, coś tu jest, a jeszcze zostały nam prezencik i ostatni mecz, tak? Prezencik odbieramy. Jakiś kurna Kim Kardashian tu jest, a nie to jest Kim Jane coś tam. Nie wiem, kto to jest. Po, po zachodniku nawet znowu. Dobra, Manchester City versus F C Barcelona. To będzie chyba cięższe trochę. Z tego co mi się, co z tego co mi się wydaje. Tak patrzę tylko na to i już mówię, to będzie cięższe, bo jest jeden zero, może będzie cięższe, nie wiem. Okej. Zobaczymy jej skład, zobaczymy na nasz, nie wiem. Kurde, Zidane, Zidane w F C Barcelonie, człowiek pobił, pobił swoje życie. Boom. Podanie. Sky Tower i gol. No jak nie gol? No przecież to jakiś debil jest ten Zidane, Zidane, no, trafić gola nie potrafi, kurde, z bliska. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Z tą piłką zaszczoną. Prusy Wschodnie, no i trafił jakiś Purcz. Nie wiem, kto to jest w ogóle, nawet ten Purcz. No, jeden, jeden jest, zajebiście. Haaland. Haaland, Haaland. Wywalaj. No jak ty, kurde, grubasie zasrany. No ja pierdzielę, krawiec. No nie. Nie wierzę, jak ja potrafię brać tej piłki. Jestem taki kurwa kaleką w tej grze. Dobra.
Dobra, pyk, biegnij. Podanie. Ale lagi, co jest? Ale lagi, no co się dzieje? No przecież jak ja mam sześć gola, jak są lagi takie, no what the fuck? No przecież to specjalnie sędzia, sędzia przekupiony. No widzicie te lagi? No nie mogę wytrzymać. Przekupiony sędzia. No ja nie mogę, nic nie widzę. A Dudek jednak jest cały czas. Co jest? Co to za, za lagi? Nie tak nie było, what the fuck? No nie mogę się ruszać, takie są lagi, no Boże. Ta gra jest przekupiona, naprawdę, no przecież jak nie wierzę, co się dzieje. Biegnij, podawaj piłkę do tego debila tam, Gomeza. Do tego podaj do Zidana. I ten Zidane biegnie z piłką. No i lag oczywiście, bo czemu by nie. No i dupa i nie trafił, bo jest jakimś kurna łysym gnojem. Bogatszym ode mnie. No zostaw to człowieku, bo mnie zaraz coś powali. No ja pierdzielę. Dobrze, jest, Gomez trafił. Gomez się nadaje do tej kurna F C Barcelony, bo naprawdę inni to jakieś debile zasane albo w poprzeczkę, albo kurna w dupę twoją. Naprawdę. Haaland, wypierdzielaj jeszcze. Nie ma co cię tego człowieku w ogóle widzieć. No Haaland, Haaland. Wypierdzielaj, no przecież... Przecież mu wpierdzieliłem się w tą piłkę, no przecież no i zaraz mnie za, za, la, la, la. Ja pierdzielę, przecież to jest przekupione sędziestwo, no każdy to widzi, no. Dobra. Obronił Gomez. No nie. No nie trafił. Alejandro Gomez. Boom, biegnij, biegnij. Tu, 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 ała. No, no dobra, jest nasza piłka, zarobi się łatwo. Zidane, Zidane. Podaj do tego. Szybko rozprowadzona akcja, rozumiecie to? Pyk. No przecież jeszcze rożny, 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 rożny. Jest mi rożny, w tej sekundzie, dobra, jest pyk. No Jezu, no i nie będzie. Kurna. No Turek kończ ten mecz, no dobra, jest. dwa dwa. No i zarobiście, no fajnie.
Mhm, fajnie Haaland, się bawisz. Pyk, podanie do Gomeza, podanie do Schwarzenegger, podanie do Sz- Zidane, Zidane. Kurna, zgwałt... No, dobra, w, w, w karny, to nie faul. No jak, no co? Nie, no ta gra jest oszukana, no Boże, każdy to widzi, tak? Każdy to widzi. Okej. Schwarzenegger. Podanie do Gomeza. Gomez z piłką biegnie, Gomez z piłką, Gomez z piłką! Kurde. No i dupa. No nie, dobra, jeszcze jednak jest może jakaś akcja. Bum. I Gomez trafił. Gomez, setna minuta, setna minuta, setna. Gomez trafił do bramki. trzy dwa.
Goal for F C Barcelona.
Barcelona.
thirty-one, Alejandro
Gomez. No i dobra, jeszcze udaje, że tam coś tam mu strzeliło w gaciach. Dobra, biegniemy, biegniemy z tą piłką. Teraz tutaj pyk. Leciutkie takie i ładnie! Drugi gol dla F C Barcelony. cztery dwa. Ładnie, jeszcze z tą łysą banią <laughs> robię jakieś przewroty, człowieku. W końcu się obudzi ten, ten Zidane, bo naprawdę już chyba z dwa gole stracił. Wywalał się za zero. I w końcu trafił ten Schwarzenegger. No dobra, jeszcze jedna. Jeszcze tutaj jedna będzie ta. Teraz tylko, żeby się nie wywalić za zero, nie? Żeby kurde nie szli na dwóch bramek, ale chyba nie, to się to nie stanie, bo oni są po prostu useless. Tylko ja nie, po prostu nie umiem grać, dobra. O Jezus, ale lagi. Znowu się stał lag. Bum, podanie do Schwarzeneggera. Schwarzenegger nie potrafi przyjąć piłki, bo jest debilem. I tak się właśnie kończy. Bum. No i co, co, co? A dla mnie? Zarobiście. No Alejandro Gomez, no co ty robisz, Boże, Zidane, Zidane, Zdun. Nie wierzę. Podaj tą piłkę, bo to naprawdę nie potrafi nawet piłki, kurna, brać do pyska. No co za śmieć. No i kurna, Haaland strzelił, no przecież... Jezu, jak będą karne, to się zaraz popieszcza, bo nawet na, jeszcze nas, kurna, to i zrobię. No gramy na czas, mam to w dupie.
Erling Haaland. The fourth official has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Schwarzenegger! No i dobra, ten debil nie umie nawet strzelić gola. Ja pierdzielę, nie mogę. No dobra, cztery trzy. I tak wygraliśmy. Tylko czemu ja się nazywałem Czekolada Jedności? Ja się chciałem dopytać. Jak miałem, kurna... <laughs> Człowieku, kombat. Dobra, w dupie dam. Mamy to zrobione, teraz tylko bierzemy yy, ten, tutaj, gdzie to jest? Tu? Nie, to nie tu. A nie, to tu, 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 tu. I otwieramy dwie.
Co tam? Climb. No dobra, free, dostałem jakieś gemy, zarobiliście, nie? A nie, pięć dostałem, dobra, jakieś pięć, pięć nagród. Nie, nie, co jest, co, co, co tu chodzi? Dobra, nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, o co chodzi, ale okej. O, pięćdziesiąt gemów, zarobiliście, naprawdę bardzo fajnie. No ale będzie chociaż do openingów, więc już wszystko zrobiliśmy. E, gdzie to jest tutaj? Się kliknę. Jeszcze odbierzemy sobie questy, te wszystkie, co zrobiliśmy. No, wszystkie chyba zrobiliśmy, nie? Odbiór. O nie, jeszcze tutaj na dole gdzieś jest. No, oczywiście. I tutaj jeszcze jedno. Tysiąc gemów. Fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra, no i dobra. No jak obiecywałem, robimy opening jeszcze na koniec, piętnaście tysięcy tych, tych pieniążków. To otworzymy sobie tak może z, z, tą na przykład skrzynkę. Limit. Mhm. Możemy tą sobie otworzyć jedną. Son tu jest, zarobiście. Salah, Pele, Ronaldinho. No może się to trafi bardzo dobrze. Ale może to trafi się gówno. Zobaczymy, co się trafi. sześć tysięcy. Jedna taka będzie, oczywiście. A drugie będą po prostu takie easy'utkie. No, czekamy. Co wydropi? Co wydropi? Open. Okej. Tylko coś się zbugowało. O nie, dobra, jest coś. Tylko coś ładuje teraz. Mm. To się jednak się zbugowało, ale nie wiem, czy to jak powinno być. O, dobra, jest. Francja. C A, nie wiem. Nie, nie wiem, co to może być. Aha. Fajnie. Może być. O kurde, ile tego dostałem, co jest? No, kontynuuję. Otwieramy jeszcze jeden? A, otwieramy. I wtedy możemy otworzyć. Dobra. Jest to coś ciekawego? Okej. O kurde. S P, okej.
Eee, gorsza od mojego. Jezu, ile dostaję rzeczy, co jest? Dobra, teraz możemy jeszcze otworzyć te dwa, dwie takie malutkie skrzyneczki. Chyba dwie. Co dostałem? Bu o kurde. O kurde, Chin. To był Chiny chyba, nie? Nie. No, zarąbiście. Jeszcze jedno możemy otworzyć. No i tutaj było już ta, takie gówienko, bym powiedział. Gówienko, gówienko. Jeszcze coś mam do odebrania w ogóle, what the fuck. Tutaj jeszcze to odebrałem w ogóle. Ile ja tego wszystkiego odbieram teraz? Tak, dostałem wszystko, dostałem gemy znowu. Dobra, wszystko już odebrane. Teraz, a nie, jeszcze dalej. No, jeszcze tutaj. Znowu dostanę jakąś kartę. Boom, dobra. No i dobrze. Teraz zobaczymy nasze postacie, jak to wygląda tutaj. Okej. Tego są L W. O Jezu, ten jest ewidentnie lepszy, wywalaj. Dobra. Okej. A ten, jak to to wygląda z nim? A nie, bo ja, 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 ja już, ja już patrzyłem go. To jest takie na równi, ale wolę jednak tego. I Gomeza, jak to wygląda. Gomeza no, na razie nic nie, nie jest w stanie mu dorównać. Ten nek ma. O kurde, jak on jest słaby, dobra, nie. Ten tutaj. Pan. No, ten też nie. Zidane, Zidane, zobaczymy. Nie, gorzej, gorzej, ciut gorzej. To nie dajemy go tu. Zobaczymy jeszcze tutaj. L B. Ten tutaj jest. Nie, gorszy, gorszy jest. Gościu. Tutaj jest jakiś typek. No też o wiele gorszy. What the fuck. Nie wiem, nic, nic co dostałem, to nie było takie, takie O P, nie? Dobra, tutaj też jest ten gość taki nie, nie jest, nie jest dobry. I czy jest jakiś bramkarz lepszy? Nie ma. Dudek jednak jest najlepszy, jako polski Dudek. Dudek polski, Dudek. Dydek, Dydek polski. Dobra, jeszcze znowu są jakieś questy do odebrania. Ile tych questów w ogóle? What the fuck?
No i dobra. Chyba wszystko odebrane. Jeszcze tutaj jakieś rzeczy są. Czego? Co to jest? O kurde, o Jezus, coś co ja kliknąłem. No sobie dobra. Jest tam jakieś gówno tutaj. Walę mi z tymi ludźmi. A w sumie dobra. Coś lepszego.
My brain's gonna bleach my eyebrows, change my name. The world is burning and I laugh with the blaze, gonna bleach my
Wywalę mi z tymi. O Jezus, źle zrobiłem.
like a video game. I don't
Mogę to zrobić. No dobra. No co, co, co tam mi szkodzi? Otwieram. Jak miał być opening, to będzie opening. Idzie jeszcze duży. No a co ja dostanę? O kurde, z Arabii, nie? Saudyjskiej chyba to jest Arabia Saudyjska. Myślałem, że, ben, że Benzema będzie, nie? Myślałem, że będzie Benzema, naprawdę. Ale S T nie było w sumie. Lepiej jednak sobie. Kurde, nie ma. Nie, nie, nie. O Jezus. E, gdzie ja wyszłem? Klera.
Now I'm gelatin. I swear I'm better, I swear I'm better. Miss Parasite Possessor. The world
Okej.
my brain's gonna bleach my
Lecimy. Co to jest za flaga? <laughs> Nawet nie wiem. Okej. No trochę średnio bym powiedział.
I'm driving through flames and I'm
Już nie mam kart. Przegrałem wszystko w karty.
monster truck wanna go fast.
Dobra. Czy ja jeszcze mam coś tutaj?
Big wheelies on my
S T jakieś tutaj jest. Dobra. Tutaj jest jakiś gościu, nie wiem kto to jest. Tough player. O Jezus. Mhm. To może co? No nie mam. Dobra. Chyba już mi się punkty skończyły. No to jak mi się skończyły punkty, to by było na tyle w tym odcinku oczywiście. E, w tym odcinku postaram się zrobić tutaj po prostu zarobić trochę więcej, ale nie wiem, czy się uda. No i to był koniec tego odcinka. Yy, cześć. Na razie i pa pa. Heja.